Hola, ¿qué tal? Witam wszystkich. Zapraszam Was dzisiaj w podróż na Półwysep Iberyjski, mianowicie do Hiszpanii. Będziemy przygotowywać tortillas de patatas, nic innego jak omlet z ziemniakami. Wydaje się proste, aczkolwiek jest tam kilka rzeczy, które można łatwo sknocić. Nie straćmy czasu, zapraszam do kuchni, zaczynajmy. Jesteśmy już przy blacie, mamy przygotowane składniki. Będzie nam potrzebne około, ja tutaj mam 600 gram ziemniaków mączystych, takich jak na kopytka kluski. Jedna cebula, 6 jajek, sól, pieprz, oliwa z oliwek. No to tak, na początku obieramy ziemniaki. Ziemniaki już obrane, cebula także. Teraz przed rozpoczęciem przygotowania ziemniaków warto sobie włączyć kuchenkę i zacząć rozgrzewać na patelni oliwę z oliwek. Oliwa powinna być nie tak mocno rozgrzana jak na przykład do frytek, tylko żeby delikatnie ziemniak, zaczęły się pojawiać delikatnie bąbelki dookoła ziemniaka. Zaraz to pokażemy, jak tylko się oliwa rozgrzeje. Tutaj wlałem około 250 ml tej oliwy. Wiem, że trochę dużo, ale żeby było smacznie, to też musi być trochę tłusto. Aczkolwiek później i tak będziemy te ziemniaki odsedzać z tej oliwy, więc nie będzie aż tak dużo w głównym daniu. Dobra, tak jest. Kod się zgadza. Jeżeli chodzi o ziemniaki, no to mamy kilka opcji, co robić z tymi ziemniakami. Jedna opcja to jest taka, że kroimy je w talarki, bardzo cienkie, no cienkie, około 2-3 mm. Takie grubsze chipsy. W tym momencie dużo szybciej nam się przygotowuje na patelnię, ale też mamy dużo mniej struktury w samym omlecie. Ja uważam, że najlepszą opcją jest robienie po prostu takich standardowych kosteczek w tym momencie i mamy tutaj fajną strukturę w tortilli i także nie rozwala nam się ten ziemniak na patelni podczas podsmażania, nie robi się z niego aż taka mocna papka. Też słyszałem, że jest opinia, żeby sobie po prostu gdzieś tam te nieregularnie kawałki wycinać, wyrywać z tego ziemniaka. No każdy robi jak lubi. To jest jak sałatka polska w domach. W każdym domu jest inny przepis, tak samo w Hiszpanii jest inny przepis na tortillę. Tutaj używamy podstawowych składników, czyli mamy, tak jak mówiłem, ziemniaki, jajka, cebula. Spotkałem się, że dodawane są Różne papryki, owoce morza. No bo jednak to jest baza, ta podstawowa, no to jest najbardziej znana, a każdy może oczywiście w kuchni robić co chce, co mu się żywnie podoba, co mu smakuje. Jeżeli chodzi o samo danie, to na pewno fajnie sprawdza się ono jako śniadanie. Można je spokojnie podawać na zimno, na ciepło. Tak naprawdę czasami wydaje mi się, że lepiej smakuje, jak już odstoi chwilę. Czyli tutaj widać, że wyszła i kostka, i talarki, czyli mamy różne wielkości, różne rodzaje krojenia ziemniaków. Przy ziemniakach mączystych to jest za duży. Warto jeszcze je trochę porozdzielać, bo one, jak jest w miarę ostry nóż, no to się sklejają ze sobą, więc żeby potem nie robić tego na oleju i nie chlapać dookoła. Teraz tak, do cebuli weźmiemy sobie inną tackę. Cebulę w najprostszy sposób kroimy cienkie piórka. Że nie aż tak cienko wyszło, ale ważne, żeby zmiękła potem. No. I tak samo cebulę. Teraz sprawdzimy sobie, czy olej już jest odpowiednio rozgrzany. Wrzuciliśmy jednego, jak widać te bąbelki zaczynają się tutaj pojawiać. Teraz powolutku dodajemy, żeby nie pochlapać sobie całej kuchni oliwą z oliwek. O, mały kawałek uciekiniera jest. Od razu dodajemy cebulę. Tutaj w przypadku wrzucenia tego na patelnię, no to temperatura trochę spadła. Aczkolwiek ziemniaki oddadzą trochę wody, też się trochę ta objętość zmniejszy cebuli, więc wszystko będzie idealnie. Ważne, żeby nie były zbyt mocno posklejane. Teraz zostawiamy to na około 4-5 minut i widzę, że suszef się znalazł, luncia.
Podoba Ci się? Super. Dobra, 4 minuty minęły, 5. Sprawdzamy, jak to wygląda. Temperatura jest dobra, bo ziemniaki nie przywierają ani nie przypalają się do dna patelni. Oczywiście patelnia musi być non-sticky, czy jak to tam nazywać się. Czyli żeby nic do niej nie przywierało, bo inaczej będziemy mieli tutaj jedną masę przypaloną na dnie. Dobra. I tak przemieszane. Przykrywamy ponownie i zostawiamy na kolejne 4 do 5 minut. Dobra, drugie podejście. O, już widać, że oczywiście się wylało. Już zaczyna być cała masa tutaj, ziemniaki delikatniejsze. Oczywiście mi się trochę przypaliło jak zawsze, ale to nic. Dobra, przemieszane, czyli mieliśmy już dwa razy, czyli teraz zostawiamy jeszcze na 4 minutki pod przykryciem. Ok, mamy trzecie podejście, czyli łącznie to około 15 minut minęło. Widzę, że tutaj kolor się zrobił już ziemniaków taki, jaki pożądałem. Niektórzy lubią bardziej skarmelizowaną cebulkę. W tym momencie po prostu zanim zaczniemy smażyć, wrzucamy najpierw cebulę, chwilę odczekamy, aż ona na wyższym trochę ogniu się lekko skarmelizuje i potem dopiero dorzucamy ziemniaki. Ja lubię w takim wydaniu, jak zrobiłem. Teraz będziemy mieli sitka, niestety nie mamy, bo się zniszczyło. Aczkolwiek jest durszlak, który się wykorzysta. O, tak jak widać tutaj trochę temperatury miałem za wysoką, więc się przypaliło i zaraz będzie trzeba tą patelnię dobrze domyć, bo będzie ona nam potrzebna w dalszym etapie. Teraz trochę, żeby ten olej uciekł. I jak zauważyliście, do tego momentu nie używałem ani soli, ani pieprzu, ani niczego. I to jest moment, w którym zaczynamy trochę tutaj to przyprawiać wedle gustu. Wyłączymy, żeby nie skwierczało na razie. Teraz tak, całą sztuką połączenia tutaj jajek i ziemniaków jest to, żeby ziemniaki były ciepłe, ale nie były gorące na tyle, żeby ścinały jajko. Bo jeżeli one są ciepłe, to w tym momencie to jajko, jak w carbonarze, tylko tam jest trochę sera, oplata te ziemniaki i dużo łatwiej się robi tego omleta. Dobra, czekamy aż ziemniaki ostygną. W tym momencie umyjemy patelnię i wracamy za chwilę. Jak mamy chwilę, kiedy ziemniaki nam odpoczywają, patelnia jest umyta, zabieramy się za jajka. W tym przypadku ja użyłem 6 jaj. Też warto je wrzucić sobie do takiej większej miski, żeby te ziemniaki miały jajka miejsce na to, żeby się połączyć. Dobra. Ja tutaj przyjmuję taką zasadę. Jeżeli używam 6 jajek, w tym momencie na każde jajko dajemy szczyptę. Chyba się nie pomyliłem. A, jeszcze jeden. Soli. Na każde jajko dajemy szczyptę soli. No i teraz bardzo ważna rzecz. Należy mocno napowietrzyć te jajka, zanim wrzucimy do nich ziemniaki. Niektórzy też nie solą jajek, ale to tak jak mówię, każdy robi tak jak lubi. Teraz dodajemy do tego ziemniaki i wszystko delikatnie razem mieszamy na jednolitą masę, aczkolwiek nie chcemy uzyskać tutaj zblendowania tych rozdzielenia, bo tutaj nie robimy żadnych klusek z tego, tylko właśnie te ziemniaki mają mieć swoją strukturę w tym omlecie. No i znowuż, teraz są dwie szkoły. Jedni zostawiają to tak na chwilę, inni od razu smażą. Ja przeważnie tą chwilę zostawiam, żeby nagrzać patelnię i w tym momencie zaczyna się najtrudniejszy proces robienia tortilla de patatas, czyli smażenie i obracanie. Ale to zobaczymy za chwileczkę. Patelnia jest mocno rozgrzana, już się dymi. Wylewamy masę. Dobra. I teraz ją tak zostawiamy. Dajemy jej czas, żeby się ścięła. Dobra. Próbujemy to przerzucić. Wraca z powrotem.
Teraz kręcimy, żeby utrzymać owalny. Tutaj delikatnie stopień mógł być palenia mniejszy. Dobra. I na zakończenie. Jeszcze raz. Ok. Taki powinien być kolor. Teraz damy jej chwilę odpocząć. No trzeba sobie to wypracować, jak mocno przypiekać. Damy chwilę ostudzić się. Przetniemy nawet teraz. Zobaczymy. Ale nieźle. Jest dokładnie to, co chciałem osiągnąć, czyli ładnie ścięte z zewnątrz i delikatnie wilgotny środek. Tortilla już trochę ostygła. Idealne weekendowe śniadanko. Co mogę powiedzieć? Różnie to jemy. Moja dziewczyna na przykład lubi z keczupem. Ja bez niczego, do piwka po południu, jak jeszcze będzie zimna, to będzie idealnie. Jeżeli zostało Wam trochę ziemniaków mączystych, zawsze możecie spróbować zrobić fajne kuleczki ziemniaczane. No i do następnego razu.